Czułeś to, prawda? To dziwne, ciche poczucie, że nie do końca pasujesz. Nie w sposób, który czyni cię uszkodzonym, ale taki, który czyni cię świadomym. Przechodzisz przez ten świat jak ktoś, kto niesie sekret, jakby twoja sama obecność niosła ciężar, którego inni nie potrafią dostrzec. To nie jest wyobraźnia. Nie miałeś się wtopić w tłum. Na twojej duszy jest znak, nie taki, który można zobaczyć ludzkim okiem, ale taki, który można wyczuć. To znak, który nie odróżnia cię dla komfortu, lecz dla powołania. I jeśli kiedykolwiek czułeś wewnętrzne przyciąganie ku czemuś większemu, jeśli miałeś przeczucie, że twoje życie ma sens wykraczający poza powierzchnię, to znaczy, że już się budzisz. Ten znak to nie pieprzyk, to nie blizna, to duchowe D N A, boski odcisk, który potwierdza, że niebo wybrało cię, zanim jeszcze wziąłeś pierwszy oddech. Prawdopodobnie czułeś to już jako dziecko. Ten wewnętrzny głos, który zadawał pytania, których nikt ci nie nauczył, to poczucie bycia prowadzonym, obserwowanym, wystawianym na próbę. Zawsze wiedziałeś więcej niż powinieneś. Zawsze czułeś emocje intensywniej niż inni. Podczas gdy większość dryfowała przez życie, obojętna na to, co niewidzialne, ty zawsze czułeś, że niesiesz coś świętego, nawet jeśli nie umiałeś tego nazwać, bo wybrani to niezwykłe dusze, to starożytne duchy, odrodzone w świecie, który zapomniał, że duchowy wymiar istnieje naprawdę. One niosą misje, kosmiczne plany mające odmienić rzeczywistość, uzdrawiać innych i przesuwać energetyczne pole planety. Ale zanim misja się rozpocznie, jest cena. Tą ceną jest przebudzenie, a przebudzenie nie przychodzi lekko. Dla większości wybranych pierwsze znaki nie są błogosławieństwem, lecz ciężarem. Intensywne emocje, głęboka izolacja, koszmary, które bardziej przypominają wspomnienia, synchronizacje, które pojawiają się szybciej, niż jesteś w stanie je zrozumieć. Świat zaczyna wyglądać inaczej, jakby próbował mówić do ciebie symbolami, liczbami, snami. Wszystko przyspiesza. Tracisz znajomych, tracisz zainteresowanie tym, co kiedyś cię bawiło, a twoja dusza zaczyna pragnąć prawdy, tej prawdziwej, niepopularnej, niewygodnej prawdy, która cię wstrząśnie. To jest niewygodne, bo jesteś wyciągany z iluzji. Nie masz spać przez życie jak reszta.
Jesteś wzywany. I z tym wezwaniem przychodzi rozpad. Moment, w którym wszystko, czym myślałeś, że jesteś, zaczyna się kruszyć. Tożsamość, przekonania, mechanizmy obronne, wszystko się rozpada. To moment, w którym większość ucieka, ale wybrani zostają. Siadają w ogniu, poddają się bólowi, nie dlatego, że lubią cierpieć, ale dlatego, że ich duch pamięta, co jest po drugiej stronie. To, co dzieje się potem, to nic innego jak boska alchemia. Ogień, który miał cię zniszczyć, staje się tym, co cię oczyszcza. Presja, która miała cię złamać, formuje coś nowego, coś niezachwianego. Skorupa, którą byłeś, pęka, a prawda o tym, kim jesteś, wychodzi na światło. Znak objawia się nie w chwale, lecz w wytrwałości, w tym, że potrafisz stać, gdy wszystko się wali, w tym, że nie zgorzkniejesz, w tym, że mimo zdrad, mimo ciemności wybierasz, by powstać. Raz za razem. Przebudzenie nie przychodzi z dnia na dzień. To proces, święte rozplątywanie. Zaczynasz widzieć przez iluzję świata, uświadamiasz sobie, że większość ludzi śpi, idąc przez życie w ślepotę. I na początku to boli, widzieć to, czego inni nie widzą, ale z czasem ten ból zamienia się w klarowność. A klarowność staje się siłą. Uświadamiasz sobie, że nie przyszedłeś tu po to, by żyć cicho, bezpiecznie i niezauważenie. Przyszedłeś, by budzić innych, by przerywać cykle, by mówić prawdę tam, gdzie panuje cisza, by nieść światło tam, gdzie najciemniej. A znak, który nosisz, jest dowodem, że twoja dusza podjęła tę decyzję na długo przed tym życiem. Ty to wybrałeś. A teraz czas sobie przypomnieć, dlaczego. Nie każdy zrozumie ciszę, która otacza twoje życie. Są dni, kiedy zastanawiasz się, dlaczego więzi się rozmywają, dlaczego przyjaciele stają się obcy, dlaczego nawet w tłumie czujesz się jak duch. Nie zostałeś stworzony, by być niewidzialnym, a jednak przemierzasz ten świat niezauważony, chyba że ktoś akurat chce czerpać z twojej energii, ogrzać się w twoim świetle albo oprzeć się na twojej sile. I właśnie wtedy, gdy wydaje ci się, że ktoś wreszcie cię dostrzegł naprawdę, znów powraca dystans. Ale ta izolacja to nie odrzucenie, to oczyszczenie. Wybrani są często wyciągani z tłumu w samotność, zanim przyjdzie ich wznieść. Bo są rzeczy, które niebo musi wlać w twojego ducha, a które nie przetrwają w hałasie.
Istnieją boskie instrukcje, wyższe częstotliwości, święte kody, które wymagają duchowej ciszy. Zostałeś odsunięty nie po to, by cierpieć, lecz by się przygotować. Zanim pojawi się wielkość, następuje ogołocenie. Stare tożsamości, przeterminowane relacje, przywiązania, które nie służą twojemu przeznaczeniu. Wszystko to odpada. Nie dlatego, że jesteś przeklęty, ale dlatego, że twoje powołanie wymaga przejrzystości. Twoje zadanie jest zbyt ważne, by zaplątać się w tymczasowość. Dlatego boskość dopuszcza rozdzielenie, by zrobić miejsce na objawienie. Podczas gdy inni wciąż gonią za aprobatą, ty jesteś wzywany, by zaufać temu, czego nie widać. A to trudne, bo człowiek pragnie przynależności. Tęsknimy za dotykiem, za połączeniem, za kimś, kto powie: widzę cię i rozumiem. Ale wybrani muszą najpierw nauczyć się być pełni w swoim własnym duchu, zanim zostaną powołani, by nieść innych. To nie kara, to ustawienie. Twoja cisza jest święta, twoja samotność nie jest pustką. To przestrzeń, w której twoja dusza jest ponownie dostrajana do swojej pierwotnej misji. A potem, pewnego dnia, po cichu i bez ostrzeżenia, wszystko zaczyna się przesuwać. Zaczynasz widzieć przez mgłę. Zauważasz znaki, powtarzające się liczby, symbole w snach, nagłe napięcie w klatce piersiowej, gdy wchodzisz do pewnych pomieszczeń. Twoja intuicja zaczyna przemawiać głośniej niż logika. Czujesz, co nadchodzi, zanim się to wydarzy. To jest aktywacja, chwila, w której twoje duchowe zmysły zaczynają się włączać, jak starożytna technologia zakopana przez czas, ale nigdy nie uszkodzona. Zaczynasz sobie przypominać, po co tu jesteś. Na początku to przychodzi w kawałkach, wizja tu, szept tam, nagłe wewnętrzne wiem, które cię zaskakuje, bo nie nauczyłeś się tego, ty to sobie przypomniałeś. To nie wyobraźnia, to przebudzenie, to boskość oddająca ci twoje narzędzia. Te dary pojawiają się u każdego inaczej. U niektórych to prorocze sny z wiadomościami z innych wymiarów, u innych zdolność rozróżniania prawdy od kłamstwa bez żadnych dowodów. Niektórzy zaczynają czuć energię w dłoniach, inni wyczuwają zagrożenie, zanim nadejdzie. To nie przypadki, ani dziwactwa. To odciski palców twojego przeznaczenia, które znów wychodzą na powierzchnię. One zawsze tam były, zakopane pod warstwami programowania, traum i rozproszenia. Nigdy nie miałeś być zwyczajny. I teraz twoja dusza odzyskuje swój pierwotny kształt.
Ale nie myl się, te dary nie są na pokaz. To odpowiedzialność. Im więcej otrzymujesz, tym więcej się od ciebie wymaga. Nie możesz już mówić byle jak, działać impulsywnie, wchodzić w miejsca, do których twoja energia nie pasuje. Jesteś formowany na naczynie boskiej pracy, dlatego twoje kręgi się zawężają, dlatego dawne nawyki już nie pasują, dlatego cisza zaczyna przemawiać głośniej niż słowa. Stajesz się tym, kim miałeś być, zanim świat nauczył cię udawać. A ta przemiana jest święta. Jest samotna, intensywna, ale niezbędna. Bo świat nie potrzebuje więcej hałasu. Potrzebuje głosów, które niosą częstotliwość. Potrzebuje dusz, które przeszły przez ogień i wróciły ze światłem. Ty jesteś jedną z nich. A sam fakt, że to teraz słyszysz, oznacza, że to już nie początek. Jesteś w samym środku. Twój znak się ujawnia, twoja moc się budzi, a samotność, której się bałeś, zamienia się w sanktuarium, w którym hartuje się twoja wielkość. W pewnym momencie twojej drogi przestaniesz zadawać pytanie, dlaczego ja, a zaczniesz pytać, co teraz? I to jest właśnie przełom. To moment, w którym przestajesz błądzić w kryzysie tożsamości i zaczynasz kroczyć w autorytecie. Bo jedno to być wybranym, a coś zupełnie innego przyjąć misję. Wielu nosi znamię, ale niewielu odpowiada na wezwanie. Świat nie potrzebuje więcej ludzi, którzy są przebudzeni w teorii, a pogrążeni w letargu, gdy przychodzi czas na działanie. Jeśli miałeś wizję, czułeś ogień przemiany, jeśli coś w tobie od lat cicho, ale uparcie ciągnie cię w stronę przeznaczenia, to znaczy, że już nie jesteś w fazie przygotowań. Jesteś w fazie aktywacji, a aktywacja niesie za sobą odpowiedzialność. Zaczniesz zauważać, że sama twoja obecność zmienia energię w pomieszczeniu. Ludzie wyznają ci rzeczy, nie wiedząc nawet czemu. Obcy czują do ciebie dziwną sympatię. Dzieci patrzą na ciebie, jakby cię znały od zawsze. Zwierzęta ufają ci natychmiast. To nie przypadek. To duchowa częstotliwość. Twoje pole jest naładowane, twoja dusza weszła w ruch. Ale wraz z tą zmianą przychodzi głębszy nacisk. Nie każdy będzie świętować twoje przebudzenie. Niektórzy wręcz będą się temu opierać. Nie dlatego, że zrobiłeś coś złego, ale dlatego, że twoje przebudzenie przypomina im, że sami wciąż śpią. Łatwiej jest kpić z tego, czego się nie rozumie, niż zmierzyć się z własnym milczeniem. Będziesz źle zrozumiany, osądzony, być może odrzucony przez tych, których kiedyś kochałeś. Ale to nie ma cię zranić, to ma wzmocnić twoje rozeznanie.
Nigdy nie miałeś być lubiany przez wszystkich, miałeś być w zgodzie z celem, a czasem ta zgodność wymaga samotności. Im bardziej idziesz w zgodzie z prawdą, tym więcej ochrony przyciągasz. Niewidzialne dłonie cię prowadzą, synchroniczności się mnożą. Zaczynasz czuć, że czas zwalnia, gdy jesteś we właściwym miejscu, a przyspiesza, gdy zbaczasz z kursu. Spotykasz ludzi dokładnie wtedy, gdy są ci potrzebni, jak puzzle wpadające na swoje miejsce. To nie magia, to boski porządek. Twoja ścieżka tka się w czasie rzeczywistym, a twoim jedynym zadaniem jest być wiernym energii prawdy, bez względu na to, jak niewygodne to się staje. Na tym etapie opór zaczyna narastać, nie tylko z zewnątrz, ale i od środka. Wątpliwości robią się głośniejsze. Przeszłość podkrada się jak cień, który myślałeś, że już zgubiłeś. Stare wzorce próbują cię skusić. Strach szepcze, że ta droga to może jednak za dużo. Ale oto sekret. Wybrani nie są pozbawieni lęku. Oni są posłuszni mimo lęku. Największą bronią przeciwnika nie jest zniszczenie, jest nią rozproszenie. Jeśli nie może zatrzymać twojego przeznaczenia, będzie próbował je opóźnić, kusząc cię wygodą, porównywaniem, zamętem. Dlatego tak ważne jest, byś był zakorzeniony. Zakorzeniony w swojej praktyce, w swoim połączeniu, w swoim wewnętrznym głosie. Bo kiedy jesteś zakotwiczony w duchu, żaden sztorm cię nie ruszy. Twoje dary się wyostrzą, twoja klarowność się pogłębi, a twój autorytet się utrwali, nie ten, który wymaga uwagi, ale ten, który wzbudza szacunek bez słowa. To też moment, w którym uzdrawianie przyspiesza. Nie tylko emocjonalne, ale i pokoleniowe. Decyzje, które podejmujesz teraz, rezonują nie tylko w przyszłość, ale i w przeszłość. Przerywasz klątwy rodowe, przestawiasz linię krwi, piszesz na nowo opowieści, które zaczęły się na długo przed twoimi narodzinami. Poczujesz ten ciężar, noce, gdy sny przypominają bitwy, dni, w których twoje serce dźwiga ciężar, którego nie potrafisz nazwać, bo przekształcasz ból, który nie był twój, został ci przekazany w nadziei, że ktoś wystarczająco silny go uzdrowi. I niebo wiedziało, że dasz radę. Dlatego cię wybrano. Nie dlatego, że jesteś idealny, ale dlatego, że jesteś gotów. Gotów wstać, gotów pytać, gotów płonąć i odrodzić się, gotów trwać, gdy inni się poddają.
A potem przychodzi moment jasności, moment, w którym zdajesz sobie sprawę, że to wszystko, cierpienie, cisza, oddzielenie, miało sens. Niczego nie straciłeś. Przeszedłeś przez oczyszczenie. To, co zostało usunięte, nie było odrzuceniem, było dostrojeniem. Ludzie, którzy odeszli, zrobili miejsce dla tych, którzy rezonują z twoim światłem. Ścieżki, które się zamknęły, poprowadziły cię wyżej. Ból rozłupał twoją skorupę, żeby twoja dusza w końcu mogła oddychać. Teraz widzisz, że twoje przeznaczenie nigdy nie dotyczyło tylko ciebie. Chodzi o tych, którzy zostaną przez ciebie uzdrowieni. O tych, którzy znajdą nadzieję dzięki twojemu przetrwaniu. O tych, którzy się obudzą tylko dlatego, że będą przy tobie. To tu mieszka moc. Nie w hałasie, lecz w zgodności. Nie w ego, ale w ucieleśnieniu prawdy. Już nie szukasz znaków, jesteś znakiem, a znamię, które nosisz, stało się latarnią. Nie wszyscy to zrozumieją, ale ci, którzy mają iść obok ciebie, poczują to natychmiast. Odnajdą cię, bo tak właśnie działa niebo. Nie wysyła cię samego, wysyła też innych. Nosicieli światła, budowniczych nowego. I razem, nawet jeśli rozsiani po całym świecie, tworzycie częstotliwość, która rozbija stary system na kawałki. Prawdopodobnie już zauważyłeś coś dziwnego. Nie tylko myślisz inaczej, ty wszystko czujesz głębiej. I to nie jest słabość. To sygnał. Jesteś dostrojony do częstotliwości, które większość ludzi odcina. Czujesz, gdy coś jest nie tak w pomieszczeniu, zanim ktokolwiek się odezwie. Przeczuwasz zdradę, zanim się wydarzy. Wychwytujesz zmiany energii, nagłe wahania nastrojów, nawet niewypowiedziane prawdy ukryte w tonie głosu. To nie paranoja, to przenikliwość. Taki poziom wrażliwości nie jest ciężarem, to inteligencja duchowa. A powód, dla którego otrzymałeś ten wyostrzony zmysł, jest prosty. Twoja rola tego wymaga. Wybrani nie tylko reagują na świat, oni go czytają. Rozszyfrowują znaki, czują puls tego, co niewidzialne, podejmują decyzje kierowane tym, czego inni nawet nie potrafią nazwać. Ale wrażliwość bez ugruntowania może przytłoczyć. Dlatego jesteś szkolony, by ją opanować. Nie pomożesz nikomu przetrwać burzy, jeśli sam w niej zatoniesz. Szkolenie zaczyna się od twoich emocji. Przychodzą dni, w których ciężar jest niemal nie do uniesienia, nie dlatego, że należy do ciebie, lecz dlatego, że wchłonąłeś ból zbiorowy. Ból, który nie jest osobisty, próbuje zagnieździć się w twojej piersi. Musisz nauczyć się rozróżniać, co jest twoje, a co nie. Jak filtrować napływającą falę energii, nie tonąc w niej. Czuć głęboko, ale nie dać się temu pochłonąć.
Bo twoim darem nie jest tylko wrażliwość, to alchemia. Urodziłeś się po to, by przekształcać to, przed czym inni uciekają. Kiedy ktoś wchodzi w twoją obecność i nagle wybucha płaczem, to nie przypadek. Twoja energia to lustro, odbija prawdę, a prawda zrywa łańcuchy. Ale nie myl tej świętej roli z wiecznym spokojem. Czasem sama twoja obecność prowokuje. Ludzie będą się na ciebie złościć bez powodu, oskarżą cię o swoje własne uczucia, nie zdając sobie sprawy, że jedynie obudziłeś w nich coś, co od dawna było zakopane. I będziesz kusić się, by przygasić swoje światło, by złagodzić swoją obecność, by inni mogli się czuć bezpieczniej w swojej iluzji. Ale wybrany, ty nie zostałeś powołany do łagodzenia ego. Zostałeś powołany do obnażania tego, co ukryte, do wnoszenia światła w ciemność, do wzbudzania przebudzenia, nawet jeśli jest ono niewygodne. Dlatego twoja prawda musi być niewzruszona, nie arogancka, ale zakorzeniona. Musisz znać siebie tak głęboko, że żadna projekcja, żadne kłamstwo, żadne odrzucenie nie zachwieje twoim wewnętrznym kompasem. Bo im większy będzie twój wpływ, tym większy opór, ale też tym większa misja. A gdy misja się rozszerza, samotność przestaje być brzemieniem. Zaczynasz rozumieć, że samotność nigdy nie była pustką, to była przestrzeń święta. Inaczej patrzysz na ludzi, którzy pojawiają się w twoim życiu. Niektórzy przychodzą z wiadomościami, inni jak lustra. Nieliczni zostają. To towarzysze duszy, którzy też niosą to znamię. Wspólnie wasze energie się wzmacniają. Nie musicie nawet mówić tym samym językiem, wasze częstotliwości się rozumieją. Tworzycie duchową rodzinę rozciągniętą ponad czas i przestrzeń, a gdy się spotykacie, atmosfera się zmienia. Rozmowy stają się portalami, pomysły zapalają rewolucję, uzdrowienie płynie bez wysiłku. To jest potężne i to wszystko jest zamierzone. Zaczynasz też rozumieć, że czas to wszystko. Opóźnienia, które wydawały się karą, okazują się ochroną. Stracone szanse były w rzeczywistości boskim przekierowaniem. Każde zamknięte drzwi nie mówiły nie. One prowadziły cię do tych, które tylko twoja częstotliwość mogła otworzyć. A gdy właściwe drzwi się otwierają, wszystko przyspiesza. Pojawiają się zasoby, pojawia się wsparcie, klarowność spada jak błyskawica. To jest boski impet. I gdy to się dzieje, wiesz, że to nieszczęście, to zgodność.
Ale nawet w tym sezonie przyspieszenia musisz pozostać zakorzeniony, bo duchowe wznoszenie bez ugruntowania może prowadzić do wypalenia albo duchowej pychy. Pozostań pokorny, pozostań podatny na naukę. Tak, jesteś potężny, ale nadal jesteś naczyniem. Moc nie pochodzi z ciebie, ona przez ciebie przepływa. Jesteś mostem między niebem a ziemią, a mosty się nie chwalą. One niosą ciężar w ciszy. Twoją rolą nie jest przekonywać, ale ucieleśniać. A gdy naprawdę ucieleśniasz boskie światło w sobie, ci, którzy mają się przebudzić, poczują to nie przez twoje słowa, ale przez twoją obecność, twój chód, twoją niezachwianą postawę. Będą chwile zwątpienia, zmęczenia, pytania, czy ta ścieżka nie jest zbyt wymagająca. Ale za każdym razem, gdy poczujesz to przeciążenie, przypomnij sobie. Zostałeś wybrany z jakiegoś powodu. Twoja dusza została tu wysłana w pełni wyposażona, nawet jeśli twój umysł czasem o tym zapomina. Nie jesteś sam. Nie jesteś zapomniany. Nie jesteś zagubiony. Jesteś prowadzony, a nawet w twoich najcichszych godzinach wciąż jesteś obserwowany, chroniony i przygotowywany. Nadchodzi taki moment w ścieżce każdego wybranego, kiedy przestajesz się zastanawiać, czy to wszystko, znaki, wizje, szepty w ciszy, było tylko przypadkiem, projekcją wyobraźni. Zaczynasz rozumieć, że to było przygotowanie, że ta duchowa wojna, przez którą przeszedłeś, nie miała na celu jedynie przetrwania. To była inicjacja. Nie po to przeszedłeś przez to wszystko, żeby zostać złamanym, zgorzkniałym czy pogrzebanym pod ciężarem bólu. Przeszedłeś przez to, by powstać z autorytetem. Istnieje taki poziom jasności, który rodzi się tylko z cierpienia. Poziom rozeznania, który może wyostrzyć tylko ciemność. I kiedy wychodzisz z niej nie tylko oddychając, ale płonąc jaśniej niż kiedykolwiek, wtedy twoja misja zaczyna się odsłaniać. Zaczynasz dostrzegać, że każda część twojej przeszłości była częścią boskiego równania. Nic nie zostało zmarnowane. Żaden ból nie był bez celu. Zaczynasz czuć, jak wszechświat ugina się pod twoimi wyborami, jak niebo wzmacnia twoje tak i pomnaża twoje posłuszeństwo. Ciężar, który kiedyś cię miażdżył, staje się teraz ogniem, który cię napędza. Odrzucenie, które kiedyś prześladowało, okazuje się dowodem, że twoja ścieżka zawsze miała być węższa, zbyt święta, by iść nią w tłumie. A to, co kiedyś cię łamało, staje się teraz twoim przesłaniem, twoim lekarstwem, twoją peleryną.
Na tym etapie nie chodzi już o uzdrowienie osobiste, chodzi o aktywację zbiorową. Już nie leczysz się tylko dla siebie. Lecisz linie czasowe, linie rodowe, tych, których możesz nigdy nie spotkać, ale którzy poczują falę twojej transformacji. Gdy wybrany wstaje, daje innym pozwolenie, by zrobili to samo. Twoja odwaga staje się zaraźliwa, twoja klarowność staje się kompasem. Zaczynasz widzieć, jak głęboko jesteś używany jako naczynie, nie w sposób, który cię wyczerpuje, ale w sposób, który przez ciebie przepływa. To jest moment, w którym nie gonisz już za okazjami. One przychodzą do ciebie. Nie szukasz już uznania. Ucieleśniasz prawdę. Już się nie kurczysz, nie przepraszasz za swoje światło. Przyjmujesz je, bo nie chodzi już o ego, chodzi o odpowiedzialność. Gdy mówisz, ludzie słuchają. Gdy się poruszasz, zmienia się energia, stajesz się nośnikiem boskiego prądu. A z tą mocą przychodzi jeszcze większe wyrównanie. I tu właśnie najwięcej ludzi się potyka, bo wraz z mocą przychodzi pokusa, nie ta oczywista, ale subtelna, by używać darów dla ego, a nie dla celu, by budować platformy bez treści, gromadzić obserwatorów bez karmienia ich dusz. Dlatego ostatecznym testem wybranych zawsze jest integralność. Zostaną ci zaproponowane skróty. Będziesz kuszony oklaskami, uwagą, wpływem, który wydaje się słuszny, ale kosztuje kompromis. Wtedy właśnie rozeznanie staje się twoim mieczem, bo to, że jakieś drzwi się otwierają, nie znaczy, że są boskie. To, że coś dobrze się czuje, nie znaczy, że to twoja droga. Musisz sprawdzać każdą możliwość nie względem ego, ale względem duszy, bo światu nie potrzeba więcej utalentowanych głosów, potrzebuje więcej naczyniów w zgodzie. Kiedy przejdziesz ten test, twoje życie zaczyna działać według wyższego prawa, prawa duchowego dziedzictwa. Wszystko, co robisz, zaczyna rezonować w wieczności. Twoje słowa mają wagę w świecie niewidzialnym. Twoje modlitwy zmieniają atmosferę. Sama twoja obecność staje się duchową walką. Już nie grasz na powierzchni, zmieniasz rzeczywistość w głębinach. I ludzie to czują, nawet jeśli nie potrafią tego nazwać. Niektórzy będą cię czuć z podziwem, inni uciekną z dyskomfortem. Obie reakcje to potwierdzenie. Kroczyć w boskiej esencji. Już się nie ukrywasz, już się nie pomniejszasz, już się nie zastanawiasz, czy to ty. To ty. I gdy naprawdę zaczniesz w tym chodzić, cuda staną się codziennością. Drzwi będą się otwierać bez wysiłku. Ochrona otoczy cię jak tarcza. Powiesz, I kreacja odpowie. Ale nawet wtedy znakiem prawdziwego wybranego nigdy nie jest arogancja. To pokora, to łaska, to cicha moc kogoś, kto wie, że jest używany do czegoś znacznie większego niż on sam. Kogoś, kto nie musi niczego udowadniać, bo owoce jego życia mówią głośniej niż jakiekolwiek słowa. To jest twój moment, nie tylko by powstać, ale by trwać, nie tylko by zabłysnąć, ale by służyć, nie tylko by się obudzić, ale by budzić innych. Nosisz znak nie tylko na duchu, ale w swojej obecności. Nie zostałeś stworzony, by się wtopić. Zostałeś stworzony, by łamać wzorce, przepisywać scenariusze i budzić śpiące dusze. Świat nie czeka na doskonałość, czeka na obecność. Prawdziwą, surową, niewzruszoną obecność. I właśnie tym jesteś. Jesteś znakiem, o który ktoś się modlił. Jesteś dowodem na to, jak wygląda boski czas. Ty jesteś tym, a twój czas to teraz.